Czy pajączki na nogach są niebezpieczne? U większości pacjentów są to zmiany tylko i wyłącznie estetyczne, w związku z czym nie jest to groźba dla naszego zdrowia. Jest to tylko i wyłącznie kwestia estetyki. Natomiast oczywiście przy jakichś urazach, uderzeniu może się zdarzyć, że powstanie w tym miejscu większy siniak. Natomiast nie grożą one w żadnym wypadku zakrzepicą ani żadną inną groźną dla naszego zdrowia czy życia chorobą. Natomiast w części przypadków mogą one towarzyszyć niewydolności żylnej i być wynikiem niewydolności żylnej. Dlatego przed każdym leczeniem pajączków należy wykonać USG, żeby wykluczyć ich przyczynę, czyli to, czy są tylko izolowaną zmianą estetyczną, czy wynikają z czegoś głębszego, czyli z niewydolności żylnej. Do jakiego lekarza należy zgłosić się z naczynkami na nogach? Przede wszystkim trzeba wykonać USG Doppler żył kończyn dolnych. To jest badanie, które pokaże nam, czy naczynka na nogach są tylko i wyłącznie kwestią estetyki, czy może coś głębszego dzieje się w naszych nogach, czyli czy te pajączki towarzyszą niewydolności żylnej. Warto zgłosić się również do takiej osoby, która jest w stanie leczyć zarówno niewydolność żylną, jak i pomóc nam z kwestią estetyczną. Czyli są to przede wszystkim angiolodzy, chirurdzy naczyniowi, czyli osoby zajmujące się flebologią. Czy konsultacja przed laserowym zamykaniem naczynek jest konieczna? Konieczne jest zdecydowanie wykonanie USG Doppler żył kończyn dolnych, żeby zobaczyć, jak wygląda nasz układ żył głębokich oraz powierzchownych. Czyli czy naczynka są tylko i wyłącznie kwestią estetyczną, czy może jest to również jakiś głębszy problem, czyli niewydolność żylna, ponieważ nierzadko niewydolność żylna może powodować powstawanie takich naczynek i może być to pierwszy objaw niewydolności żylnej. Dlatego tak, zawsze przed tego typu leczeniem konieczna jest konsultacja z USG. Oprócz tego specjalista powie Wam, w jaki sposób wygląda takie leczenie, jakie są możliwe skutki takiego leczenia, zarówno te pozytywne, jak i te negatywne. Wyceni stricte pod konkretne zmiany koszt leczenia i będziecie się w stanie wtedy zdecydować na takie leczenie, bądź też nie. Po takiej wizycie konsultacyjnej możliwe jest od razu zrobienie zabiegu, jeżeli pacjent jest zdecydowany na zaproponowane przez lekarza leczenie. Trzeba to oczywiście w przypadku naszej kliniki wcześniej zgłosić przy ustalaniu terminu, że jednoczasowo chcielibyśmy również mieć zabieg. Ile kosztuje laserowe zamykanie naczynek? Jest to bardzo trudne pytanie do odpowiedzi, dlatego że nogi i naczynka potrafią wyglądać bardzo różnie i ten koszt jest zależny przede wszystkim od rozległości zmian, ich wielkości, jak również od tego, jakich metod tak naprawdę będziemy musieli użyć do leczenia. Rzadko jest tak, że robimy u danego pacjenta tylko i wyłącznie laserowe zamykanie naczynek. Najczęściej stosujemy metody łączone, czyli część zmian zamykamy przy pomocy skleroterapii, a część zmian zamykamy laserem. Jedną Dodatkowo z metod stosowanych w leczeniu estetycznym zmian jest metoda KLAX, która łączy jednoczasowo te metody w pewnej konkretnej sekwencji leczenia. I w zależności od tego ten koszt może być różny. Najczęściej jeden etap leczenia wynosi między 800 a 1200 zł, natomiast to jest średnia i zarówno może być w danym przypadku mniej, jak i więcej. Po ilu zabiegach laserowego zamykania naczynek zobaczę efekty? Efekty tego typu leczenia są bardzo zależne od tego, jak rozległe są to zmiany, jak długo one były, jakie są wielkości. Część efektów zobaczymy już po pierwszym etapie leczenia, natomiast u większości pacjentów te efekty są po około trzecim etapie takie najbardziej zauważalne, kiedy pacjenci mówią, że są zadowoleni już z tego, jak wyglądają ich nogi. Takie leczenie często jest wieloetapowe, czyli najpierw skleroterapia, później etap leczenia laserowego i tych wizyt, żeby usunąć między 80 a 95% zmian. Czasami pacjenci wymagają 5, 6 czy nawet 7. Warto też pamiętać, że w trakcie całego takiego leczenia nasze nogi mogą wyglądać gorzej niż przed jego rozpoczęciem, dlatego że my, wykonując zabiegi laserowe czy skleroterapię, w pewien sposób uszkadzamy naczynko i dopiero czas powoduje, że to naczynko wchłania się i widzimy to jako pozytywny efekt estetyczny. Natomiast również istotną rzeczą jest fakt, że jeżeli zrobilibyśmy nawet tylko jeden etap leczenia laserowego i zostawimy takie zmiany do całkowitego wygojenia, to tak naprawdę już duża część tych zmian, większa lub mniejsza, powinna zniknąć. To, że wykonujemy wiele etapów tego leczenia w pewnych sekwencjach czasowych, wynika z optymalizacji efektu estetycznego i czasu potrzebnego na jego osiągnięcie. Kiedy najlepiej zamykać naczynka laserem? Przy takim leczeniu nie będziemy mogli wykonywać pewnych czynności, czyli przede wszystkim opalać się miesiąc przed leczeniem oraz miesiąc po leczeniu oraz stosować samoopalaczy. Również trzeba pamiętać, że nasze nogi w trakcie takiego leczenia będą wyglądały często gorzej niż przed jego rozpoczęciem. W związku z czym, biorąc pod uwagę fakt, że musimy wykonać kilka etapów takiego leczenia, mamy najczęściej kilka miesięcy całkowicie wyłączone z opalania i kilka miesięcy, w trakcie których zmiany na naszych nogach będą się goiły. Także najlepszym momentem na rozpoczęcie takiego leczenia jest jesień czy też zima, tak aby to leczenie całkowicie zakończyć na początek lata.
Jakie lasery są najlepsze do zamykania naczynek? Przede wszystkim musimy wiedzieć, dlaczego stosujemy pewne konkretne lasery. Otóż te lasery, które zostały stworzone do zamykania naczynek, mają konkretną długość fali, ale nie wchodząc głęboko w fizykę, chodzi nam o to, że pewne konkretne lasery powodują, że hemoglobina i przede wszystkim woda w naszych tkankach się rozgrzewa i uszkadza w ten sposób ścianę naczynka. Takimi laserami, które mają te właściwości, to przede wszystkim laser Nd:YAG oraz laser PDL. Szukając miejsca, w którym będziemy wykonywać tego typu zabiegi, musimy zobaczyć, czy dane miejsce dysponuje tymi laserami. Oprócz tego najnowocześniejsze lasery potrafią łączyć te dwa lasery w jednym momencie i podawać pulsy tych obydwu laserów oddzielone milisekundami. Również jest to bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ zarówno laser jagowy, jak i laser barwnikowy działają w troszkę inny sposób na konkretne warstwy skóry i takie połączenie dwóch laserów pozwala nam często obniżyć moc zarówno jednego lasera, jak i drugiego, co z kolei powoduje, że uszkodzenia ewentualne skóry są przy takim leczeniu mniejsze. Jak przygotować się do laserowego zamykania naczynek? Tak naprawdę nie są potrzebne jakieś szczególne przygotowania. Na pewno to, co jest istotne, to trzeba bardzo dokładnie ogolić nogi. W trakcie używania lasera, jeżeli impuls lasera trafi na włosek, on go po prostu spala, generując przy okazji wysoką temperaturę, więc takie leczenie w przypadku obecności włosków na nogach może być bardziej bolesne dla pacjenta. Oprócz tego nie warto smarować przed leczeniem nóg żadnymi balsamami czy kremami, dlatego że używane chłodzenie w trakcie tego typu zabiegów, polegające na tym, że rozsmarowujemy specjalny żel na powierzchni skóry, a następnie schładzamy zimnym powietrzem. Jeżeli posmarujemy wcześniej skórę jakimś balsamem, może spowodować, że ten żel po prostu nam spłynie ze skóry i będzie to trudniejsze dla nas technicznie do wykonania. Ile trwa gojenie skóry po laserowym zamykaniu naczynek? Tak naprawdę ja bym to podzielił tutaj na dwa etapy. To jest takie gojenie wstępne, gdzie my, patrząc wizualnie, już nie będziemy widzieli zmiany na skórze w okolicy zamykanych naczynek i takie gojenie trwa między 3 a 7 dni oraz gojenie głębszych warstw skóry, które trwa do miesiąca czasu. I to gojenie głębszych warstw skóry tak naprawdę determinuje nam okres między ten minimalny odstęp między kolejnymi etapami leczenia, który wynosi właśnie około miesiąc do półtora miesiąca, w zależności tak naprawdę od tego, jak reagujemy na laser.
Co jest powodem powracania popękanych naczynek? To jest pytanie, które nasi pacjenci często do nas wysyłają, natomiast musimy pamiętać, że przede wszystkim nie ma czegoś takiego jak popękane naczynka. Te naczynka, które mamy na nogach, są to zwykłe żyłki, które znajdują się bardzo powierzchownie, także używanie stwierdzenia popękane naczynka jest niedokładne i nie oddaje tak naprawdę istoty tych zmian. Natomiast odpowiadając na pytanie, powodem nawracania tego typu zmian jest przede wszystkim nasza genetyka. Jak mieliśmy lat 15, 16, 17, nie mieliśmy zmian na nogach, z czasem one powstają, więc również niestety, ale jest to wiek. Oraz może ku temu również predysponować mogą różne urazy, które fundujemy naszym nogom. Czy to jakieś mikrourazy w trakcie ćwiczeń na siłowni, czy jakieś poważniejsze w okolicy na przykład blizn pooperacyjnych. Jak często można wykonywać laserowe zamykanie naczynek? Przede wszystkim zależnie, czy pytamy od tego, w jakim okresie od pierwszej wizyty jest kolejny etap takiego leczenia, czy też pytamy o to, ile generalnie razy możemy wykonać taki zabieg. Odpowiadając na to drugie pytanie, możemy wykonywać tego typu zabiegów tyle, ile tylko chcemy i na ile jesteśmy gotowi i chętni. Przez całe życie tak naprawdę możemy pozbywać się naczynek, jeżeli tylko będą nam powstawały. Natomiast takim minimalnym odstępem, którym musimy wykonać między jednym a drugim etapem, to jest miesiąc czasu. Jest to czas, w którym skóra regeneruje się i w który w bezpieczny sposób pozwala nam na wykonanie kolejnego etapu. Także jedynym ograniczeniem jest tak naprawdę odstęp czasu między kolejnymi zabiegami, a nie ilość etapów, które musimy wykonać. Czy laserowe zamykanie naczynek boli? No niestety jest to zabieg, który nie należy do najprzyjemniejszych. Największe znaczenie ma tutaj wielkość naczynek, które zamykamy, bo ono pozwala nam zmniejszyć plamkę lasera, którą te naczynka będą zamykane, a wiele zależy od tego, jakiej wielkości jest ta plamka. Im mniejsza plamka, tym mniejsze dolegliwości bólowe. Ponadto znaczenie ma tutaj chłodzenie. Używamy chłodzenia powietrzem o ujemnej temperaturze, także staramy się, żeby komfort dla pacjentów był jak największy przy tego typu zabiegu. Generalnie musimy wiedzieć, że jest to leczenie, które boli. Część pacjentów porównuje to do wykonywania tatuażu, może troszkę mniejsze dolegliwości niż przy tatuażu, natomiast nie jest to na pewno leczenie przyjemne. Czy laserowe zamykanie naczynek jest skuteczne? Skuteczność takiego leczenia zależy od kilku czynników, przede wszystkim od ilości etapów, które wykonamy. Z mojego doświadczenia wynika, że Dobre efekty estetyczne, czyli takie efekty, które pozwalają nam na usunięcie między 80 a 95% naczynek, wymagają około 4 etapów. Natomiast niezwykle istotne jest również to, jak sam pacjent reaguje na tego typu leczenie. U niektórych takie zmiany bardzo ładnie się goją i znikają, u innych jest to trochę trudniejsze i wymaga to więcej etapów leczenia. Natomiast generalnie jest to leczenie, które jest skuteczne, które pozwala nam osiągać dobre efekty estetyczne, które zadowalają zarówno nas, jak i pacjentów. Czy laserowe zamykanie naczynek jest bezpieczne? Jest to zabieg, który należy do tych bezpieczniejszych, natomiast dużą rolę odgrywa tutaj doświadczenie osoby, która będzie wykonywała Wam taki zabieg. Pomimo że może się wydawać, że takie strzelanie laserem w naczynka jest rzeczą prostą czy też trywialną, to na samym urządzeniu jest wiele ustawień, które możemy ustawić w taki sposób, że spowoduje to poparzenie czy nawet martwicę skóry. Dlatego zawsze trzeba wybierać ośrodki, które mają w tym duże doświadczenie. Z takich przykładów mogę podać pacjentkę, która leczyła się przed kilkoma laty w innym ośrodku, a przyszła do mnie z powrotem, czy też z nawrotem naczynek, a w każdym miejscu, w którym miała naczynko przed kilkoma laty, w tej chwili w trakcie badania u mnie była po prostu blizna, także całe nogi miała usłane w bliznach w kształcie naczynek. Także pomimo, że jest to leczenie bezpieczne, wybierajmy zawsze miejsca, w których pracują ludzie, którzy robią tego dużo i mają duże doświadczenie. Jakie mogą wystąpić powikłania po laserowym zamykaniu naczynek? Przede wszystkim jest to leczenie bezpieczne i takie powikłania zdarzają się bardzo rzadko i zależą przede wszystkim od doświadczenia osoby, która wykonuje samą procedurę, czyli od tego, w jaki sposób ustawi laser. Każdy zabieg trzeba rozpocząć od tego, żeby w konkretny sposób pod konkretne naczynka i karnację pacjenta wybrać ustawienia, z jakimi będziemy pracowali. I w przypadku wybrania złych ustawień możemy spowodować poparzenia skóry i martwicę skóry. Są to przede wszystkim powikłania związane z uszkodzeniem samej skóry. Żadnych głębszych powikłań, takich jak zakrzepica żylna, jakaś niewydolność żylna czy tego typu zmian tutaj nie ma przy takim leczeniu. Laserowe zamykanie naczynek a opalanie. Musimy pamiętać, żeby do leczenia nie być opalonym, dlatego że melanina, którą mamy w skórze, będzie nam pochłaniała laser i może spowodować zdecydowanie gorsze działanie lasera na naczynka. Natomiast istotną wiadomością jest również to, że po takim leczeniu co najmniej przez miesiąc czasu nie można się opalać. Dlatego, że gdybyśmy się zaczęli opalać bezpośrednio po zabiegu, moglibyśmy spowodować bardzo silne poparzenia słoneczne w miejscach, w których już zadziałaliśmy laserem. Także biorąc pod uwagę fakt, że musimy wykonać kilka etapów takiego leczenia, trzeba sobie zarezerwować co najmniej 4-5 miesięcy bez opalania. I mam tutaj na myśli zarówno opalanie pod słońcem, jak i solarium oraz samoopalacze.
Czego nie wolno robić po laserowym zamykaniu naczynek? Więc tak naprawdę są trzy rzeczy, których nie powinniśmy robić. Jest to opalanie, które może spowodować poparzenia w miejscach, które były zamykane. Jest to stosowanie peelingów, ponieważ skóra w tych miejscach jest oczywiście podrażniona, oraz powinniśmy ograniczyć intensywne ćwiczenia na siłowni, również w związku z tym, żeby nie doprowadzić do jakichś mikrourazów w miejscach, które były zamykane. Co jest skuteczniejsze, laserowe zamykanie naczynek czy skleroterapia? Przede wszystkim są to dwie metody, które są bardzo dobre i bardzo skuteczne w leczeniu zmian estetycznych. I odpowiedź na to pytanie, znaczy w ogóle to pytanie jest zadane w troszkę błędny sposób. Nie ma metody, która jest bardziej skuteczna. Skleroterapia służy nam do zamykania troszkę większych naczynek, w które możemy się nakłuć igiełką i podać do nich lek. Natomiast w momencie, kiedy to naczynko już jest tak niewielkie, że nie jesteśmy w stanie wbić się w nie bezpiecznie igłą, do tego służy nam laser. Dlatego zawsze powinniśmy wybierać miejsca, w których zarówno lekarz ma możliwość wykonania skleroterapii, jak i użycia lasera do zamknięcia naczynek. Tak, żeby ten sposób leczenia był dostosowany do wielkości naczynka, a nie żeby dostosowywał pacjenta do swoich metod, z których korzysta. Jak wygląda skóra po laserowym zamykaniu naczynek? Bezpośrednio po podaniu impulsu, kiedy obserwujemy zamknięcie bądź obkurczenie naczynka, skóra robi się troszkę bledsza. Następnie po kilkunastu, kilkudziesięciu minutach wytwarza się zaczerwienienie w tej okolicy, takie jak przy poparzeniu słonecznym, oraz może się pojawić taki lokalny, niewielki obrzęk. I ten obrzęk tak naprawdę utrzymuje się kilkadziesiąt godzin, znika i po tym czasie właściwie nie obserwujemy na samej skórze żadnych większych zmian. Także zmiany na skórze to przede wszystkim zaczerwienienie, które występuje do kilkudziesięciu godzinach od czasu zabiegu.